Bardzo chciałam podziękować klasie trzeciej A i trzeciej B oraz pani Basi Przydatek, panu Gołąbowi za obsługę, rozumiem, nagłośnienia, panu Krzysztofowi także za obsługę nagłośnienia i za to, że jest naszym nadwornym szkolnym paparazzi. Brawa dla wszystkich, którzy przyłożyli choćby kawałeczek do tego, żeby te jasełka w tym roku były tak piękne. Bardzo, bardzo dziękujemy. A ja chciałam tak na przyszły rok mieć takie życzenie bożonarodzeniowe, że wtedy, kiedy będą jasełka, to cała nasza szkoła będzie umiała i śpiewała. Brawo, brawo. I tak co drugie słowo czasami trzeba było sztuczne, trzeba było zapytać. Mam nadzieję, że na przyszły rok wszyscy się przygotują. A ja teraz chciałabym Wam wszystkim złożyć jeszcze raz, bo czasami gdzieś tam na korytarzu się zdarza, życzenia świąteczne. Moi drodzy, jak ktoś się produkuje i próbuje złożyć życzenia, tym bardziej z okazji tak pięknych świąt, to reszta niech przynajmniej przez te pół minuty posłucha. Moi drodzy, przede wszystkim życzę Wam dużo zdrowia. Po co Wam to zdrowie? Po to, żebyście mogli się dużo, dużo uczyć. A po co się uczyć? Po to, żeby być potem bardzo przyzwoitym człowiekiem, który osiąga tylko sukcesy, a każdą klęskę traktuje jako nauczkę do tego, żeby kolejnym krokiem był sukces. Wszystkiego dobrego na święta, na Nowy Rok, aby Nowy Rok był Waszym jeszcze lepszym czasem niż ten, który był w 2013. Wszystkim Wam też życzę wspaniałej zabawy sylwestrowej, czy to, jak mówią, na białej sali, czy na kolorowej. Proszę ode mnie i od całego grona, od wszystkich nauczycieli i pracowników złożyć życzenia świąteczne i noworoczne całej swojej rodzinie. Wszystkiego dobrego od nas dla Was. Szczęśliwego nowego roku. A teraz pani Bartos ma jeszcze pewną niespodziankę dla pewnej osoby. Oddaję głos.